Papuszka wybrała się na wyprawę po domu. Tak jest. Fabik, no. Uważaj, bo ją spłoszysz. Zostaw ją! Czekaj. Zostaw ją, nie ruszaj. Pierwszy raz widzę, jak papuszka się spaceruje po domku. Pokażę wam teraz jej stópki. No widzicie? Jak te lepiej nóżkami. Poka twarz. Nie ma imienia, chociaż już mamy ją długo, chyba. Nie wiem w sumie. Zostaw, bo ją spłoczysz. Pokaż twarz. Ptaku. Jak możecie widzieć, ma piękną twarz.
Ale ma dużą dupę. Wyjdź, wyjdź.
Wchodzi właśnie do mojej siostry pokoju, jak widzicie. Maszeruje, maszeruje. Powolutko, ale maszeruje. Fabik, weź, bo ją spłoszysz. Patrzcie. Teraz ma taką rozkminę. Gdzie ja jestem? Nigdy tu nie byłem. Fabian, zostaw go. Bo cię, e, w sumie to nie wiem kogo. Wyjdź, zostaw! Tam jest Pysia, królik mojej siostry. A tu nadal maszeruje. Ale popyla! Patrzcie. Patrzcie, jak zaraz będzie popylało. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Widzicie, jak popyla? Jej stópki są takie szybkie. No patrzy się na mnie. Widzicie? No co? Robi pozy do zdjęć, jak byście chcieli wiedzieć. Pozy do zdjęć robi. Pięknie się układasz, pięknie. Takie zdjęcia będą piękne, wiesz? No, pięknie, pięknie. Uwierz mi, bardzo ładnie wy- będziesz wychodziła na zdjęciach w przyszłości. Dobra. Maszerujesz dalej, mówisz? To dobrze, dobrze. Maszeruj dalej. <coughs> Dawaj, dawaj. Gdzie teraz pójdziesz? A, czyli zostajesz u mojej siostry na chacie? Dobra, rozumiem, może ci się podoba, Bumu. Co? To jest piękna papuga, uwierzcie mi.
Igor, Igor się spije parówko z jajkiem.
No. Nie.
Parówko z jajkiem.
Mm-mm. Nie chcę, nie chcę. Fabian, zostaw, proszę! Film nagrywam. Papuszkę. Tu jest grubas.
Cześć.
No, jak widzieliście. Nie rób tak.
Igor nie powiedział, że nasze jajki parówkę.
Naprawdę, ta papuga będzie występowała w zdjęciach idealnie. Uwierzcie mi. Słyszeliście to? Jak ona o tak robiła. O, słyszeliście? O, znowu. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Co? Zaraz przyjdę. Może będzie dreptała nóżkami. O, patrzcie. Te nóżki są piękne. Zaraz przyjdę. Dobra. Elo.